Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku magazynu Tydzień w powiecie. Już w najbliższą sobotę, 26 kwietnia, Wydział Komunikacji i Dróg Starostwa Powiatowego we Włocławku organizuje wspólnie ze stacjami diagnostycznymi bezpłatną akcję kontroli pojazdów.
Akcja prowadzona będzie w 13 stacjach na terenie powiatu włocławskiego w godzinach od 8 do 14.
Nasi diagności będą mogli sprawdzić Państwu układ zawieszenia, układ hamulcowy, co się dzieje ewentualnie z luzami w tychże układach, sprawdzić hamulce, jak działają, sprawdzić też stan zadymienia naszych pojazdów, czy też sprawdzić, co się dzieje z tlenkiem węgla bądź z wodorowęglanami, które tam się w tym spalinach pojawiają.
Szczegóły na stronach internetowych Starostwa Powiatowego we Włocławku oraz na www.ltvwloclawek.pl.
Gmina Baruchowo słynie z atrakcyjnych terenów umożliwiających wypoczynek i rekreację.
Przygotowania do sezonu letniego ruszyły pełną parą. Pierwszych turystów korzystających z pięknej pogody można spodziewać się bowiem już podczas majowego weekendu. Nad baruchowskie jeziora, w tym słynne Jezioro Skrzyneckie, gdzie wybudowano mnóstwo domków rekreacyjnych, każdego roku przyjeżdżają tysiące letników. W tym sezonie do ich dyspozycji będzie również niedostępny wcześniej teren przylegający bezpośrednio do jeziora.
W tym roku usuniemy część drzew, aby odsłonić część południowo-wschodnią dla plażowiczów, żeby słońce dochodziło i chcemy urządzić im w tym roku plażę. A w następnych latach mamy już opracowany projekt domków rekreacyjnych, różnych miejsc na kampingi, na namioty, na parkingi.
Porządkowane są okolice jezior i innych terenów rekreacyjnych. Gmina przygotowała też ogólnodostępne pojemniki na śmieci.
W gminie Lubraniec kontynuowana jest budowa dwóch boisk wielofunkcyjnych w Zgłowiączce i w Kłobi.
Na boiska z niecierpliwością czekają nie tylko uczniowie szkół w Zgłowiączce i Kłobi, ale również mieszkańcy zainteresowani grą w piłkę nożną, koszykówkę czy siatkówkę.
Prace w obydwu szkołach nad tymi boiskami zakończą się do końca sierpnia, tak więc w nowym roku szkolnym będą już dzieci mogły w pełni korzystać i mieszkańcy również w pełni korzystać z tych obiektów.
Łączny koszt budowy obu boisk szacowany jest na 1 200 000 złotych. Dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich wyniesie około pół miliona.
Z wielofunkcyjnego boiska korzystają już mieszkańcy gminy Lubanie, gdzie powstał jeden z pierwszych w regionie orlików.
Powstanie Orlika umożliwiło uczniom z lubańskiego zespołu szkół włączenie się do ogólnopolskiej akcji zachęcającej dzieci i młodzież do większej aktywności fizycznej. Projekt polega na udziale finansowym Ministerstwa Sportu i Turystyki w pokryciu kosztów zatrudnienia animatorów, czyli osób organizujących i prowadzących zajęcia sportowo-rekreacyjne na obiektach powstałych w ramach programu Moje Boisko Orlik 2012.
Tradycyjnie, jak w ubiegłym roku, również w tym roku weszliśmy do programu Nasz Orlik. Animatorem tutaj zajęć na Orliku jest pan Kamil Stefaniak. Orlik jest czynny od godziny 8 do 22. Organizowane są tu różne zajęcia sportowe, nie tylko jak w tej chwili uczniów zespołu szkół w Lubaniu, ale także grup dorosłych.
Gmina podpisała już umowę, na podstawie której minister sportu sfinansuje koszty zatrudnienia animatora.
Wiosna w pełni, a władze gminy Kowal podsumowały koszty zimowego utrzymania dróg. Nie były one zbyt wysokie, dzięki czemu wiele dróg gminnych doczeka się remontu.
Jak zauważają władze gminy, wymagania mieszkańców co do stanu dróg w czasie zimy są coraz większe. Każdy chce, by trakty prowadzące do ich posesji zawsze były przejezdne, nawet tuż po intensywnych opadach śniegu. Wójt inwestuje więc w sprzęt służący do odśnieżania dróg.
Mając sporo sprzętu, bo na dzień dzisiejszy to gmina już dysponuje dwoma samochodami strażackimi, z pługami, koparką, ładowarką, równiarką. Nawet jeszcze mam samochód ciężarowy z pługiem i na wypadek takich tragicznych dni używamy nawet spycharki takiej gąsienicowej.
Tegoroczna zima była łagodna, więc budżet gminy nie został zbyt mocno uszczuplony. Dzięki temu władze gminy będą mogły przeznaczyć więcej pieniędzy na wiosenne remonty dróg.
U nas, powiem uczciwie, może i nieskromnie, że było dobrze. No bo trudno jest powiedzieć, że było bardzo dobrze, bo cały czas no nie było aż tak pięknie, ale w zasadzie było bardzo dobrze zimą i tutaj chcę się odnieść między innymi do druhów strażaków, że zakupiłem im nowy sprzęt, ale tym sprzętem bardzo dużo gminie pomogli. Utrzymali swoje tereny. Nie ukrywam, ja w tym roku nie robiłem <coughs> dróg powiatowych, ale również w ramach współpracy pomogłem i na drogach powiatowych. Radziliśmy sobie na terenie gminy nieźle. I myślę, że podsumowując tą zimę, no trochę można było zaoszczędzić tych pieniążków na remonty dróg na wiosnę, tych dróg, które nie są asfaltowymi, tylko są gruntowymi, no to coś tam więcej zrobimy.
Zmodernizowanie stacji uzdatniania wody w Osieczu Małym pozwoli rozwiązać wszystkie problemy związane z dostarczaniem wody mieszkańcom gminy.
Problem spadku ciśnienia pojawia się na terenie gminy Boniewo w okresie letnim, w czasie suszy, kiedy to mieszkańcy wykorzystują dużo więcej wody, m.in. do podlewania ogródków.
Prace na tym obiekcie, przed którym stoimy, będą polegały na całej modernizacji zarówno budynku, ale przede wszystkim całego wnętrza, nowe urządzenia do filtracji wody, do poprawy jej jakości, łącznie z Podłączeniem w cały system studni głębinowych, które mamy zlokalizowane od tego miejsca o 2 km i tam mamy ogromne złoża wody, które zabezpieczą wodę dla całej gminy w 200%.
Inwestycja zostanie zrealizowana w tym roku, a sfinansowana zostanie w przyszłym z uwagi na bardzo dużą ilość zadań inwestycyjnych ujętych w tegorocznym budżecie.
W minionym tygodniu słynna pływaczka Otylia Jędrzejczak odwiedziła zespół szkół w Chodczu.
O dużym szczęściu mogą mówić uczniowie zespołu szkół w Chodczu. Wezmą oni udział w zajęciach sportowych, które poprowadzi sama Otylia Jędrzejczak. Słynna pływaczka wręczyła wczoraj nagrody laureatom konkursu językowego oraz otrzymała tytuł Przyjaciela Szkoły.
Każde wyróżnienie jest dla mnie niezwykle ważne. Ja Przyjaciół Szkół to jest jakby taką uwieńczeniem tego, co też robię jakby społecznie i to, co uwielbiam robić, czyli rozmawiać z drugim człowiekiem, motywować młodzież do działania, do tego, żeby realizowali swoje marzenia i swoje cele, bo uważam, że jakby w życiu zdarzają się lepsze i gorsze momenty. A zazwyczaj te lepsze pchają nas do przodu, a te gorsze nas zatrzymują, a właśnie te gorsze powinny także pchać nas do przodu i motywować do działania.
Mistrzyni olimpijska z Aten opowiedziała młodzieży o blaskach i cieniach życia sportowca oraz o cenie, którą trzeba zapłacić za odniesiony sukces.
Wracałam do pływania, bo tam się czułam najbezpieczniej i tam odnajdywałam siebie i pewność siebie. Ale też przyszedł taki moment, kiedy zdecydowałam, że muszę skończyć karierę, że mam wystarczającą ilość lat, że to, co zrobiłam, już więcej nie jestem w stanie zrobić na arenie sportowej, rywalizując z innymi zawodniczkami, ale za to jestem dużo więcej w stanie zrobić dla innych.
W Liceum Ogólnokształcącym imienia Królowej Jadwigi w Kowalu odbył się 9. powiatowy konkurs ortograficzny oraz konkurs wiedzy o życiu i twórczości Oskara Kolberga.
W Liceum Ogólnokształcącym imienia Królowej Jadwigi w Kowalu odbył się konkurs wiedzy dotyczący życia i twórczości Oskara Kolberga oraz 9. powiatowy konkurs ortograficzny.
Tradycje związane z poprawnym pisaniem powinny być kultywowane, bo no, jesteśmy Polakami, powinniśmy zgodnie z regułami ortografii czy z regułami pisowni wypowiadać się. Prawdopodobnie to wynika z tego, co ta młodzież nabyła wcześniej, czyli w szkole podstawowej, w gimnazjum i docierając już do gimnazjum czy do liceum, już mają ugruntowaną wiedzę w pisowni i nie robią dużo błędów. To te czasy, kiedy ja zdawałem maturę i za 3 błędy ortograficzne się nie zdawałem matury, no minęły.
Okazuje się, że ortografia nie jest wcale taka straszna. Co zatem trzeba zrobić, by opanować niełatwe reguły poprawnej pisowni?
Ja byłam mała, to przeczytałam słownik ortograficzny, bo mi się nudziło.
I teraz daje to efekty.
Tak.
Szczęśliwa, zadowolona z kolejnego sukcesu?
Tak, jestem zadowolona, bo już chciałam, żeby córka była ze mnie dumna.
Ortografia jak dla każdego może jest trudna, ale jeśli ktoś załapie szybko, więc później będzie miał z tym łatwość i myślę, że jest fajna, tylko trzeba ją polubić.
Trwa rok Oskara Kolberga, polskiego etnografa, folklorysty i kompozytora. Co młodzież wie na jego temat?
Przygotowałem się do tego konkursu i właśnie to jest w porządku tak postać właśnie.
Ja wiem, no, dużo zdziałał dla naszego narodu nawet. No, ja też pochodzę na przykład ze wsi, on tak samo badał folklor wsi, te wszystkie piosenki ludowe i tak dalej. Wydaje mi się, że to jest postać godna uwagi.
We włocławskim ratuszu odbyło się spotkanie władz samorządów lokalnych z zastępcą prezydenta Włocławka Jackiem Kuźniewiczem. Spotkanie dotyczyło zintegrowanych inwestycji terytorialnych.
Jaki będzie ostateczny kształt ZIT-u, czyli Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych? Kolejne spotkanie mające pomóc w wypracowaniu porozumienia odbyło się dziś we włocławskim ratuszu.
Oczywiście jest to porozumienie, które muszą zawrzeć wszystkie samorządy, które będą tworzyły związek i ono określa podział zadań, podział praw i obowiązków, określa tryb wyboru projektów czy propozycji projektowych do ZIT-u, określa przede wszystkim tego, kto będzie przewodniczył temu ZIT-owi, no i cele, dla których ten związek zostanie zawiązany.
Wiodącą gminą w tym projekcie ze względu na pełnioną funkcję oraz znaczenie strategiczne jest Włocławek. Na czym polega ZIT i kiedy możemy spodziewać się zawiązania porozumienia pomiędzy samorządowcami?
ZIT polega na realizacji poszczególnych projektów i jeżeli będą dobre projekty, to będą pieniądze. Jeśli tych projektów nie będzie, po prostu nie będzie pieniędzy. Kiedy wszyscy partnerzy zaakceptują tekst porozumienia, ustalimy wspólne cele, ustalimy zarys strategii, bo chcę przypomnieć, że jednym z elementów ZIT-u jest wypracowanie wspólnej strategii. Nad tą strategią toczą się prace w tej chwili. Więc dopiero wtedy takie porozumienie będzie mogło być zawarte i ten cały proces się zakończy. To będzie nie wcześniej niż wczesną jesienią tego roku.
Jak projekt Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych oceniają samorządowcy powiatu włocławskiego?
Myślę, że jest szansa na porozumienie między liderem porozumienia a gminami, które są partnerami i wszystko zrobimy w tym kierunku, aby to porozumienie jak najwcześniej zostało podpisane. No i mamy duże nadzieję na to, że w związku z tym, że do wyciągnięcia jest sporo pieniążków na lata 2014-2020, przez, bym powiedział, wspólną pracę, poprzez wspólne problemy gmin, a przede wszystkim miasta Włocławek, będziemy mogli osiągnąć cele wcześniej założone, które złożyliśmy w swoich wcześniejszych propozycjach.
Bardzo się cieszę, że gmina Włocławek uzyskała aż tak dużo punktów w opracowaniu przygotowanym przez miasto Włocławek, bo z tego widać, że jesteśmy bardzo związani funkcjonalnie z miastem Włocławek i to dla nas jest dobrą perspektywą na wypracowanie pewnych wspólnych zadań w ramach ZIT-u.
Co jest najważniejsze w całej idei zitowskiej? Otóż, tak jak w przypadku Bydgoszczy i Torunia, to jest porozumienie. Porozumienie, współpraca i wypracowanie wspólnych zadań.
Samorządowcy zgodnie obiecują, że realizowane w ramach ZIT-u inwestycje przyczynią się do poprawy naszego życia.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie rozdysponowało już środki dla niepełnosprawnych na ten rok.
Niepełnosprawne osoby z naszego powiatu otrzymają w tym roku niemal 500 000 złotych. Środki z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, o niemal 20% mniejsze niż w ubiegłym roku, przeznaczone zostaną w dużej mierze na sprzęt rehabilitacyjny i przedmioty ortopedyczne.
Bardzo duże zapotrzebowanie na środki z tytułu rehabilitacji społecznej pozostaje. W związku z tym próbujemy je w jakiś sposób najtrafniejszy zagospodarować i przeznaczyć na realizację jak największej liczby zadań z tego zakresu. Także będziemy i w tym roku realizowali turnusy rehabilitacyjne, dofinansowanie do kultury, sportu, rekreacji osób niepełnosprawnych, jak również do zakupu sprzętu ortopedycznego i środków pomocniczych, jak również likwidowali bariery architektoniczne w środowisku osób niepełnosprawnych.
Prawie 76 tysięcy złotych trafi na aktywizację zawodową niepełnosprawnych, bo to ona sprawia, że chorzy ludzie stają się bardziej samodzielni i chętniej angażują się w życie społeczne. Jednak jak pokazuje doświadczenie z lat ubiegłych, znalezienie przez nich pracy nie jest łatwe.
Ograniczenie pracodawcy co do zatrudnienia potem osoby niepełnosprawnej na tym stanowisku pracy przez dłuższy okres czasu powoduje, że tych pracodawców nie jest wielu chętnych do tworzenia miejsc pracy. Tak również kwestia związana z kontrolą Państwowej Inspekcji Pracy, która musi odebrać te stanowiska, stanowi jak gdyby barierę dla przedsiębiorców z terenu naszego powiatu. Sytuacja ogólnie ekonomiczna kraju również przekłada się na to, że jednak zdecydowanie mniej miejsc pracy tworzą przedsiębiorcy, więc w ubiegłym roku praktycznie, jeśli chodzi o aktywizację zawodową, udało nam się jedną dotację uruchomić.
Na szczęście istnieje możliwość przesunięcia środków niewykorzystanych w jednym programie na realizację najpilniejszych potrzeb niepełnosprawnych mieszkańców naszego powiatu.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.